Final count, forty-two.
Koniec. Czterdziestu dwóch.
Forty-two?
Czterdziestu dwóch?
Oh, that's not bad for a pointy-eared elvish princeling.
Nieźle jak na elfickie książątko z uszami w szpic. A ja ubiłem czterdziestu trzech.
I'm a certain sitting pretty on forty-three.
Forty-three.
Czterdziesty trzeci.
He was already dead.
Już nie żył.
He was twitching.
He was twitching, 'cause he's got my axe embedded in his nervous system!
Jeszcze drgał. Drgał, bo ma we łbie mój topór.
He doesn't look too happy, does he?
Nie wygląda na szczęśliwego.
Not too happy at all, Larry.
Zupełnie nie.
Still, I suppose the view must be quite nice from up there.
Ale widok chyba jest stąd ładny.
Oh, yes.
O tak.
It's a quality establishment.
To bardzo elegancki lokal.
I hear the staff are very good.
Podobno obsługa jest znakomita.
What are you doing?
Co robisz?
Nothing.
Nic.
World's back to
Świat wrócił do normalnego stanu.
No, it isn't.
Wcale nie.
I'm starving.
Umieram z głodu.
Good luck trying to find something decent to eat round here.
Ciekawe, czy znajdziesz tu coś godnego uwagi, poza zdechłymi szczurami i zapleśniałym chlebem.
Probably only dead rats and mouldy bread.
Zapasy Sarumana.
I don't believe
Nie do wiary.
It can't be.
Niemożliwe.
it is.
A jednak najlepsze fajkowe ziele w południowej ćwiartce.
Longbottom leaf. Finest pipe in South Farthing.
It's perfect. One barrel each.
Idealne po antałku na głowę.
Wait. Do you think we should share it with Treebeard?
Podzielimy się z drzewcem?
Share it?
Dzielić się?
No.
Nie.
No. Dead plant and all that.
To martwe rośliny, nie zrozumie.
Could be a distant relative.
Może to jakiś jego kuzyn.
Oh, I get it.
Rozumiem.
Don't be hasty.
Nic pochopnie.
Exactly.
Właśnie.
Barm.